Being gentle with how we feel. There's a charge in the room. I can feel all the fire rising. I'll handle with care. We will honor this tender space, giving time to let go. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Peace comes as we pause, breathing in deep until there's calm. Only I'll make still this weather in me. I breathe in, I breathe out, till my energy slows.
No to jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w naszym miejscu docelowym. Dzisiaj zapraszam Was na małą wycieczkę. Mój mąż zrobił mi niespodziankę i mm, zaplanował właśnie wypad do Bolu. Przyjechaliśmy do teściów, a że z Ankary do Bolu jest półtorej godziny drogi, no to przyjechaliśmy właśnie tutaj. Jak widzicie za mną, jesteśmy w miejscu zwanym inaczej takie małe Pamukkale, bo y, tak samo jak y, w Pamukkale, tak i w Bolu y, powstają właśnie takie y, formy skalne. Wybija tutaj właśnie woda bogata w wapń. No i ten proces trwa tysiące, tysiące lat i właśnie takie tutaj małe baseniki są. Także można uznać, że to jest takie małe Pamukkale bez turystów. Jest tutaj bardziej naturalnie, bardziej czysto mm, i spokojniej. Jeżeli chodzi o Bolu, o prowincję Bolu, to jest to jedna z najbardziej zielonych prowincji w Turcji, słuchajcie.
Mamy tutaj dość sporo jezior, no i taki klimat i naturę typowo polską, więc na jesień idealnie mi tutaj to pasuje. E, w ogóle samo budownictwo, jak przejeżdżaliśmy tutaj przez kawałek miasta, to też przypomina Polskę. No klimat istnie polski, nawet teraz spada po prostu deszcz, <laughs> więc jest po polsku. I ja wiem, że wy w Polsce być może macie dosyć takiej pogody, ale mi taka pogoda się wręcz marzy. Taka, wiecie, odskocznia od naszego gorącego, ciepłego Mersin. Ten teren Bolu był kiedyś częścią starożytnego szlaku, który łączył Morze Czarne z Anatolią. I tutaj na tym terenie odkryto osady sprzed dziesięciu tysięcy lat. A jeżeli chodzi o Małe Pamukkale, to te miejsce odkryto dość niedawno, bo kilkanaście lat temu. No i tutaj woda y, w tych y, naturalnych źródłach y, ma temperaturę od dwudziestu dwóch do dwudziestu pięciu stopni, więc ona nie zamarza zimą. No i trzeba też tutaj dodać, że ta formacja jest ciągle żywa, więc ciągle y, ten system, ten, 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 te zjawisko formowania się tych skał trwa.
You got me like in a box. I adore everything you touch. Say, do you believe that we were meant to be? My body.
Słuchajcie, pogoda nam ewidentnie nie dopisuje, bo się jeszcze bardziej rozpadało. Jest zimno. Nie przewidzieliśmy, że będzie aż tak źle. I nikt z nas nie założył jakichś cieplejszych butów. Oprócz dzieci. Oczywiście, że dzieci mają założone cieplejsze buty. Poza tym nie pomyśleliśmy i nie wzięliśmy ze sobą jakiejś butelki pięciolitrowej, bo tutaj zaraz obok tego małego Pamukkale jest y, źródło y, i wybija z niego woda mineralna, y, normalnie zdatna do picia i tak dalej. Y, spróbowałam jej i to jest taka właśnie mm, smak wody wy, wy, wysoko zmineralizowanej, czy jakoś tak to się mówi. Więc szkoda, szkoda, bo ja bardzo lubię taką wodę. W Polsce kupowałam, w Turcji nie jest to gdzieś tam dostępne i powszechne. Może gdzieś tam się dostanie, ale jeszcze nie spotkałam. dziesięć lat tutaj mieszkam i nie spotkałam tego typu wody mineralnej, słuchajcie. Teraz wsiadamy do auta, bo temperatura nie jest zbyt wysoka. Mamy około siedem stopni plus deszcz, brak słońca, trochę mokre buty, ale jakoś się podsuszymy teraz w aucie.
Przyjechaliśmy właśnie nad jezioro Abant. Nie pada, tyle dobrego, ale jest zimno. Natomiast <laughs> ja jestem chyba jedyną osobą, która nie narzeka, a zawsze, to ja zawsze narzekałam, że jest zimno, zimno, zimno. Moja teściowa i teść nigdy. Natomiast teraz tak. Dodam jeszcze, że rano, gdy pakowaliśmy się do wyjazdu, mówiłam do wszystkich, bierzcie czapki, bo będzie zimno, bierzcie parasolki. I oni się ze mnie śmieli. Jakbyśmy jechali w góry, jakby zaraz tam śnieg miał spaść. Po czym przyjechaliśmy tutaj, jest zimno i wszyscy czapki założyli. I teraz ja się z nich śmieję. Także się śmiałam do nich ja, że jestem z Polski i ja jestem zawsze przygotowana. Nie tak jak wy Turcy, pojedziecie i potem ojej zimno. No i by byli albo chorzy, albo by się wycieczka szybciej skończyła. A tak to wszyscy jesteśmy przygotowani na taką pogodę. Przyjechaliśmy nad to jezioro Abant, bo to jest jedno z piękniejszych jezior tutaj w Bolu. Jezioro Abant powstało poprzez ogromne osuwisko ziemi, które zamknęło odpływ y, topniejącemu lodowcowi. I właśnie w ten sposób bardzo dawno temu, tysiące lat temu, y, powstało to właśnie jezioro. I y, jezioro te, w zależności od światła, od pory roku, zmienia swoje kolory. Raz jest turkusowe, a raz na przykład ciemno-szaro-granatowe. Podejrzewam, że dzisiaj nie będzie turkusowe przy tej pogodzie i braku słońca, ale natura jest tutaj przepiękna. Idziemy sobie taką fantastyczną promenadą, można to tak nazwać? Na tych właśnie bagnach tutaj w pobliżu zrobili, więc można sobie tutaj spokojnie, spokojnie pospacerować. E, teść i Giokan wzięli auta, e, żeby zaparkować tam w miejscu docelowym, a my stwierdziłyśmy z teściową i z Arife i z Adelką, że zrobimy sobie spacer tutaj. Nawdychamy się ciepłego, <laughs> świeżego powietrza, znaczy się. E, jeszcze co tutaj jest takiego ciekawego? W tym jeziorze, tylko w tym jeziorze, żyje pstrąg Abant. On nigdzie indziej nie występuje, tylko tutaj. I można tego pstrąga tutaj zjeść w restauracji, która znajduje się nad tą, nad tym jeziorem. Nie wiem, czy się skusimy. Teściowa nie jest za bardzo wielką fanką ryb. Giokan też. Ja to bym spróbowała, więc może zamówimy jednego i spróbujemy, jak rybka smakuje. Powiem wam, że Tęskniłam za taką pogodą, tęskniłam za taką jesienią. E, jest fajnie, naprawdę jest fajnie, powietrze jest świeże, jest cisza, słuchajcie, cisza. Tylko człowiek i natura. No trochę tutaj cywilizacji jest, ale dawno nie byłam w takiej dziczy.
Golden light pours through the blind. Wash away the worries like a winding tide. Yesterday left far behind. Your sweet scent fills my lungs open wide. In this soft light, troubles fade away with you. No need for words to say. Your love, a gentle breeze that carries me through. I give up the world, the moon, the sky. For you, I'd reach so high. Across the ocean, I'd soar with pride. For you, for you, I, I give up my dreams, my hopes, my view. For you, what more could I ever do? I give up the world, the moon, the sky. For you, for you, I.
Słuchajcie, zrobiło się tak zimno, że o mój Boże, jakby było co najmniej mróz, a tutaj niektórzy przychodzą do tych budek i robią sobie pikniki, słuchajcie. Ja nóg nie czuję, moje ręce już są czerwone. Nie pomyślałam, żeby wziąć ze sobą jakieś rękawiczki czy coś. Teraz idziemy na ostatnie jezioro. Tam znajduje się domek i w ogóle bardzo malowniczy e, krajobraz, jak z pocztówki. E, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zjeździć. Też nie chcemy wszystkiego zjeździć, jakby nie mamy czasu, to jest jednodniowa wycieczka. Jest tam jeszcze taki teren siedmiu jezior i tam jest siedem jezior, można zobaczyć siedem jezior, ale nam starczy to jezioro, jeszcze tamto. No i potem pojedziemy już do miasta. Adelka była głodna, tutaj teściowa szybko przyszła i y, z Gökhanem, żeby nagrzać y, auto i żeby nakarmić Adelkę. No, więc jedziemy dalej.
Słuchajcie, wracamy do auta. Zrobiliśmy zdjęcia z domkiem i, i podziwialiśmy widoki, ale wracamy do auta. Nie będziemy robili tutaj rundki wokół tego całego jeziora, bo już jest późno. Słońce zachodzi wcześniej, a chcemy jeszcze pojechać do miasta. Dzieci trochę zmęczone, zimno jest jednak, więc wracamy. Ale powiem wam tak, gdziekolwiek tutaj nie staniecie, nie zrobicie zdjęcia z widokiem na to jezioro i na ten domek, to to wygląda jak... To, to miejsce wygląda jak zdjęcie z pocztówki. Tutaj nie trzeba nic ulepszyć, tutaj nie trzeba nic wycinać, dokleić i tak dalej. Jesteśmy też tutaj w listopadzie, więc to jest taki, eh, taki sobie okres. Myślę, że tutaj by było lepiej podczas yy, wiosny albo właśnie takiego późnego lata. Wtedy tutaj by było pewnie dużo żab, yy, dużo, o wiele więcej właśnie zwierząt. Lilie wodne byłyby rozkwitnięte, chociaż powiem wam, że tutaj są takie pąki tych lilii, ale są zamknięte. Więc no nie trafiliśmy. Teściowa tutaj była właśnie, yy, jak były te lilie wodne, yy, jak rozkwitły. I mówiła, że widok przepiękny. No, yy, każda pora roku ma swój urok. Akurat my trafiliśmy na taką pogodę. To też ma jakieś tam swoje, słuchajcie, plusy. No bo normalnie to są takie yy, tłumy. Teraz jesteśmy podczas ferii tutaj, więc gdyby było super słonecznie, to podejrzewam, że byłoby tutaj ciężko się dostać. Mimo tego, że ta pogoda jest taka sobie, to słuchajcie, mieliśmy problem tutaj, żeby wjechać. Kolejki tutaj że z wjazdem były, miejsce parkingowe, żeby dobre znaleźć. No, znaleźliśmy, ale wszędzie błoto, więc auto będzie brudne. Już parę <laughs> ubrań do zmiany było u dzieci, także dobrze, że wzięłam w zapasie. Jedziemy teraz do miasta, słuchajcie, zobaczymy, co tam w mieście, jak to miasto wygląda i zjemy coś dobrego. Tak, to jest najważniejszy punkt, słuchajcie, tego wyjazdu, e, dlatego że jeżeli wiecie, to super, a jak nie wiecie, to Bolu kiedyś w czasach e, osmańskich było miejscem, gdzie szkolono dworskich kucharzy. To tutaj oni przyjeżdżali, aby nauczyć się gotować fantastyczne potrawy, takie, które zaspokoją podniebienie najważniejszej osoby w kraju, czyli sułtana, jego rodziny. No więc y, miasto to słynie z bardzo dobrej kuchni y, i zobaczymy, jaką nam się uda restaurację znaleźć. Liczę, że będziemy znowu mieli szczęście i znajdziemy coś fantastycznego takiego w Eskişehir, że trafiliśmy do tej super restauracji. Yy, I zobaczymy, co tam oferują. Jest trochę różnych tam dań. Niektóre znamy, niektóre nie znamy, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Jesteśmy głodni, zziemnięci, jakaś ciepła herbatka, czaj i dobre jedzonko nam dobrze zrobi, słuchajcie.
Şeftali. Şeftali mı? Ee, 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 ee. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Ee, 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 ee. Piş, piş, piş.
In the soft light, troubles fade away with you. No need for words to say. Your love, a gentle breeze that carries me through.